Hej, pomyślałem, że zrobię takie małe podsumowanie mojego krótkiego okresu użytkowania. Przedstawię jakieś wady, zalety tego motocykla. Mało jest na ten temat jakichś opinii, wypowiedzi. Motobanda nagrała o wcześniejszej wersji fajny taki film. No świetnie się ich ogląda, to trzeba przyznać. A ja tutaj ze swojej strony nie jestem w stanie tego zrobić tak profesjonalnie. Jednak jakieś tam wady i zalety jako użytkownik jestem w stanie Wam podać. Jeżeli chodzi o wady tego motocykla, tak jak już wspomniałem wcześniej, no nie jest to motocykl też bez wad. Jednak czy te wady go w jakiś sposób dyskryminują, w sensie takim, że no nie da się nim jeździć, czy nie da się go użytkować, na pewno nie. Ani nie powodują też, że jest to motocykl zły. Jednak warto o tym wspomnieć. Tutaj największą wadą, jaką zauważyłem, to są lusterka, które wydawałoby się, że no są fajne, można je sobie dosyć tak szybko złożyć, rozłożyć, bez przestawiania. Niby tutaj mamy ustawianie tego światła widzenia na zasadzie przekręcenia tego, tylko jak widzicie, to w zasadzie w ogóle nie działa. Powoduje to, że lusterka w zasadzie nie da się ich ustawić. W momencie, kiedy jedziemy, te lusterka nie pokazują tego, co byśmy chcieli. W zasadzie nic w nich nie widzimy. Musimy polegać w zasadzie na odwracaniu głowy. Jest to niestety niebezpieczne i w czasie jazdy no, bardzo nam utrudnia manewrowanie, szczególnie jeżeli to robimy w ruchu miejskim, to niestety ten motocykl pod tym względem wypada bardzo słabo. No i jest to jego największa wada. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś wady, to no, <laughs> ktoś się będzie pewnie śmiał, bo jest zużycie paliwa, <laughs> ale jest to motocykl oczywiście sportowy, jednak zużycie paliwa przy prędkości przekraczającej 200 na godzinę powoduje, że ciężko zrobić tym motocyklem przebieg na zbiorniku rzędu 150 km. I tutaj już uważam, że <laughs> albo większy zbiornik, bo jeżeli oczywiście możemy mówić, że motocykl sportowy ma duże zużycie paliwa, to oczywiście się z tym zgadzam. Jednak zbiornik 17,6 litra i dystans na autostradzie 150 km, który ciężko jest zrobić, to zaczyna być zastanawiający sens wszystkiego. Czy warto tym motocyklem wybierać się na autostradę i gdzie tym motocyklem można wychodzić na to, że to chyba tylko na torze zrobić parę kółek i zatankować go od nowa. Dlatego, że jazda na autostradzie z prędkością ponad 200 km na godzinę, no oczywiście nie polskiej, Ale to już inna sprawa. Jazda na autostradzie z tak dużą prędkością powoduje, że musimy się dobrze zastanowić, gdzie są stacje benzynowe. Musimy rozplanować naszą drogę, żeby nas nie zaskoczyło nagle, że okazuje się, że nie mamy paliwa w zbiorniku, no bo wtedy jest duży problem. Jazda z mniejszą prędkością oczywiście jest to mniejsze zużycie paliwa, mimo wszystko nawet w mieście, kiedy jeździłem, zużycie paliwa w granicach 7-8 litrów to jest w zasadzie norma. Także jak sami widzicie, motocykl sportowy, pojemność wcale nie jest taka duża, bo 675 to jest pojemność no, daleko jeszcze do tysiączki, jednak przy motocyklu sportowym zużycie jest dosyć duże. Moc jednak nie bierze się znikąd, to nie jest tak, że to jest tylko genialna konstrukcja, która generuje dużą moc, ale to jest też i zużycie paliwa, to jest coś za coś, nie ma dużej pojemności, będzie większe zużycie paliwa taki motocykl generował. Także to są takie największe wady. Jeszcze do wad mogę tutaj Wam pokazać. Ja może zdejmę. O, siodło. Zobaczcie, to siodło już tutaj pękło. Z tej strony jeszcze nie. Ale no, sposób tego wykonania jest słaby. To nie jest nic solidnego. Niestety ja to się śmieję, że cały motocykl zaprojektowali, na koniec zapomnieli o siodle i to siodło z tyłu to tak na szybko zrobili po prostu z jakiejś deski, tak aby było, bo jakościowo jest dosyć kiepsko. Jeżeli chodzi o plastiki, one też nie są rewelacyjne, to muszą być plastiki, które są no, lekkie. Zaraz, bo mi tu przeszkadza ten pilot. Plastiki muszą być lekkie i one są lekkie, jednak zobaczcie, to wszystko po prostu no, chodzi. To nie jest coś, co jak weźmiecie w rękę, no jest bardzo delikatne. Mają sporą elastyczność, jednak są te plastiki dosyć, o, tak jak tutaj biorę, są dosyć delikatne. Czacha jest dosyć mocno zainstalowana. Jednak te plastiki, no tutaj poszli mocno, jeżeli chodzi o wagę, redukcję wagi, zrobili te plastiki naprawdę delikatne, trzeba na nie bardzo uważać.
Jeżeli chodzi o minusy, to w zasadzie to są to największe minusy. Ten motocykl może mieć minus jeszcze dla osób niskich, bo jego pierwotna wysokość to jest 83 cm, jeżeli chodzi o siodło. I to może być dla osób, które mają poniżej 1,80 m, a do takich ja się zaliczam, mam 1,77 m. I tutaj ten motocykl był taki dla mnie akurat, jak siadałem. Czyli byłem w stanie postawić całe nogi, jednak te nogi musiały być blisko motocykla, wtedy były całe postawione. Jeżeli trochę rozsunąłem, to już no, piętą nie dotykałem. Także ten motocykl najlepszy jest w tych ustawieniach na osobę, która ma no, gdzieś 1,80 m lub więcej. Chociaż wcale nie jest to wielki motocykl. Jeżeli chodzi w ogóle o użytkowanie tego motocykla w mieście, spisuje się bardzo dobrze, jest dosyć wąski. Także można przejechać spokojnie, to nie jest coś szerokiego, to nie jest coś, co nam utrudnia ruch. Można przejechać spokojnie sobie w ruchu ulicznym między samochodami, w jakiś tam oczywiście rozsądny sposób, żeby nie stworzyć zagrożenia dla innych i dla siebie, ale daje możliwość przejechania swobodnego. No jako motocykl sportowy też ma niewielki skręt. Ja tutaj postaram się, o, zobaczcie, skręciłem teraz kołem. To koło jest w tej chwili no, trochę skręcone. Także jak na motocykl sportowy to pewnie jest to norma. Jak na jakiś motocykl turystyczny to już jest to mało. I w ruchu miejskim, jeżeli potrzebujemy gdzieś skręcić, musimy między samochodami manewrować, to może się okazać, że nie damy rady, że trzeba będzie cofnąć, jeszcze raz podjechać, bo niestety się tego zrobić tak od razu nie da. No ale to już jest tak jakby no, norma w motocyklach sportowych. Do wad jeszcze można zaliczyć tutaj jedną rzecz, co jest przeważnie wymieniana zaraz po kupnie. Tutaj nie była wymieniona, to jest ten zbiorniczek. On znajduje się bardzo blisko koła tylnego. I to niestety jest zbiorniczek plastikowy, jakiś kamień czy coś może go uszkodzić, to on raczej powinien być aluminiowy. No, fabryka daje, producent daje plastik. Większość osób jednak po pewnym czasie eksploatacji, czy tam nawet prawie od razu wymienia to na zbiorniczki aluminiowe. To samo też robią tutaj ze zbiorniczkami tymi do przedniego hamulca. On też jest plastikowy, jednak on nie jest narażony na takie uszkodzenie. Jest bardzo wysoko zainstalowany.
Nie ma szansy, żeby go uszkodzić. Nie jest on może piękny, ale w motocyklach sportowych przeważnie jest tak, że właśnie ten zbiorniczek nie jest razem z pompą tak jakby złożony w jedno, tylko jest oddzielnie. Chodzi o to, że są bardzo duże przechyły w trakcie pokonywania łuków. No tak się zakłada, że motocykle sportowe mają się składać nisko, bardzo nisko, najniżej jak się da i chodzi o to, żeby w pompie nie zabrakło, jak będzie motocykl pod dużym kątem, żeby nie zabrakło płynu hamulcowego, żeby nie było tak, że pod dużym kątem po prostu ten płyn przeleje się tak mocno na bok, że pompa będzie w pewnym momencie pracować na sucho, to by groziło oczywiście utratą hamowania i to było bardzo niebezpieczne. To są chyba największe minusy, jakie zauważyłem w tym motocyklu. Jeżeli chodzi o plusy, na pewno, tak jak już wspominałem wcześniej, silnik jest bardzo dużym plusem. Jest to, mimo że jest to jednostka o charakterystyce sportowej, kręci się do 15 tysięcy obrotów, ma jednak dosyć dobry średni zakres obrotów, przyzwoity nawet dół, co się rzadko zdarza w tego typu motocyklach. Można nim jeździć na szóstym biegu nawet 4000 km, 4000 obrotów na minutę. Nawet z taką tą, to oczywiście dla motocykli, które mają znacznie mniej wyskalowany, znacznie mniejszą prędkość obrotową, no to są już średnie obroty. Tutaj są to obroty niskie, te 4000, ale 4000 spokojnie nawet na szóstym biegu można tym motocyklem jeździć. Także silnik jest tutaj bardzo dobry. To zużycie paliwa jest podyktowane niestety wysoką mocą. Jeżeli chodzi o kolejne plusy, hamulce, mimo że nie jest to Brembo, tylko inna firma, jednak zaciski są bardzo dobre, tarcze duże, hamuje się perfekcyjnie tym motocyklem. W tym egzemplarzu jest ABS. Zresztą te egzemplarze od 2013 roku wszystkie już dysponowały w standardzie ABS-em. Ja decydując się na motocykl sportowy, na motocykl o dużej mocy, bo zakładałem, że kupię już motocykl dużej mocy, ale lekki. To była podstawa przy tym, co wybierałem w decyzji podjęcia, jaki mam motocykl kupić. To przede wszystkim miał być lekki, miałem w nim swobodnie usiąść, czyli nie za wysoki, no to jest taka górna granica, jeżeli chodzi o ten motocykl, to 83 cm. Ja go już obniżyłem trochę, to też Wam powiem, mniej więcej, ale to troszkę później. Jeżeli chodzi o te hamulce, to są naprawdę dobre, tylny jest też dobry. W obydwu oczywiście działa ABS, bardzo nie przeszkadza w jeździe, tak powiem. Ten ABS nie jest taki, że się uprzykrza, czy że przeszkadza w tej jeździe, włącza się po prostu wtedy, kiedy naprawdę już potrzeba. Zawieszenie jest też bardzo dobre, to jest chyba pierwszy motocykl, w którym mogę powiedzieć, że przednie zawieszenie nie nurkuje, przednie zawieszenie jest sztywne i sztywne w sposób, który gwarantuje stabilną jazdę W sytuacjach gwałtownego hamowania nie ma utraty tej stabilności, nie ma jakiegoś nagłego nurkowania w dół. Ten motocykl dalej pozostaje stabilny, taki można powiedzieć niewzruszony. Oczywiście pracuje ten amortyzator, jednak jego praca jest na tyle sztywna, że daje pełne poczucie bezpieczeństwa w trakcie wykonywania nawet gwałtownego hamowania. To jest na pewno duży plus. Tylny amortyzator też jest dobry, też, no, w zasadzie tutaj oryginalnie tylny amortyzator to był kamień, to mogę tak powiedzieć. Przejechanie przez ziarnko piasku powodowało odczucie już na tyłku. Tutaj, jak sami zobaczycie, ugięcie tego materiału to jest prawie żadne. To jest naprawdę deska. Tutaj się prawie nic nie ugina. Także wszelkie z zawieszenia dochodzące jakieś wibracje czy jakieś ruchy tego zawieszenia, wszystko co ten amortyzator, on jest bardzo sztywny, także wszystko co idzie na podłożu, to przechodzi bezpośrednio na tyłek i to jest bardzo odczuwalne. Tak jak w Motobandzie podawali, ten motocykl w zasadzie jest stworzony na tor i na torze spisuje się świetnie, na drodze to zawieszenie po prostu urywa kręgosłup i to jest prawda. Ja zrobiłem jedną rzecz w zasadzie od razu, przeregulowałem to tylne zawieszenie, ponieważ to zawieszenie oprócz napięcia sprężyny, i to też zrobiłem, zmniejszyłem napięcie sprężyny, nie jest potrzebny mi kamień, ja na torze nie będę jeździł, ja potrzebuję mieć ten motocykl w ruchu miejskim do użytku i na trasie. Dlatego te sprężyny, które tutaj widzicie, zostały skręcone. To było niżej znacznie, w tej chwili jest podkręcone wyżej i to zawieszenie już nie ma takiej dużej sztywności. Dodatkowo zmniejszyłem też siłę tłumienia. Tutaj jest regulacja. Na tej śrubie ta siła tłumienia w tej chwili też już nie jest tak duża i się znacznie poprawiło, jeżeli chodzi o amortyzację tyłu. To znaczy poprawiło się w ten sposób, że już nie jest taki kamień jak był, jednocześnie motocykl nadal jest stabilny i nie ma tutaj pogorszenia jego pracy. To jest dodatkowy plus, jeżeli chodzi o to zawieszenie, że po regulacji ten motocykl nadal pozostaje stabilny. W tej chwili, porównując go do turystyków, to jest nadal twardo. To nie jest tak, że w tej chwili ten motocykl stał się jakiś super miękki i po prostu jakaś kanapa się z niego zrobiła. No nie, to tak nie ma. Ten motocykl jest nadal twardy, ale w porównaniu do tego kamienia, który był, to już jest miękki. Także wyobraźcie sobie, co tutaj było. To naprawdę, jak jechałem, było jakiś tam lekki garb na ulicy, to ja wiedziałem, że to będzie już mnie boleć. Tak to mówię o jakimś po prostu niewielkim tam różnicy jakiejś w asfalcie, no co tam coś się pojawiło, cokolwiek, to naprawdę to już wszystko było na moim tyłku i kręgosłupie wyczuwalne. W tej chwili jest to znacznie lepiej, już można tym normalnie jeździć.